Hejka kochani, dziś robimy artystyczną koszulkę, bo Wiktoria takie koszulki robiła ostatnio w szkole i stwierdziłam, że pewnie i Wam się pomysł spodoba. Jak widzieliście, do tego celu używamy już gotowego takiego zestawu z farbami i zwykłego t-shirtu. Ja akurat kupiłam taki jeszcze z koronką, żeby był ładniejszy. I jak widzicie, tutaj już Wiktoria sobie planuje, którymi kolorami, gdzie i jak będziemy farbować. Wy oczywiście możecie użyć do tego celu takie typowe farbki do materiału dostępne w sklepach nawet spożywczych, albo takie do farbowania jajek. Tylko po prostu musicie zobaczyć, jak to się ma do materiału, ile trzeba trzymać taką farbę. Tu jak widzicie, ja już spinam sobie w różne takie zawijasy koszulkę, żeby właśnie był taki efekt hipisowski. No i tutaj już nam Marek przyniósł wodę, bo my nasze farbki musimy rozrobić właśnie z wodą. I przy okazji bawiłyśmy się z Wiktorią w małego chemika. Zabawa była przednia, naprawdę Wiktoria uwielbia robić takie różne gadżety. No i tutaj już Wiktoria sama polewa farbami koszulkę. Zaczęłyśmy od żółtego koloru i powiem Wam szczerze, że polecamy Wam, żeby albo właśnie zrobić jednokolorową, albo używać samych jasnych kolorów, albo samych ciemnych, bo później nam się wszystko pomieszało bardzo, a tak to same kolory, jak widzicie, są bardzo ładne, bardzo takie żywe. No i może też złym pomysłem było to, że później daliśmy kolor niebieski, który nam się zmieszał i wyszło większość koloru zielonego, ale zabawa i ubaw po prostu dla Wiktorii był super, więc to się liczy najbardziej. Następnie koszulkę zostawiamy na 6 godzin pod folią i później wszystko spłukujemy i oczywiście, jak widzicie, tak jak Wiktoria, wszystko ładnie sprzątamy. <laughs> A tutaj już efekt końcowy. Mam nadzieję, że taki pomysł i taka aktywność na wakacje Wam się spodoba i zrobicie też coś ze swoimi pociechami. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie nam kciuka w górę, będziemy wiedzieć, żeby robić dla Was więcej takich filmików. Buziaki, pa!